Cześć kochani, dzisiaj gramy w coś podobnego do Fall Guys. Jakby, nie wiem. Znalazłam to w sklepie Play. Zainstalowałam po prostu, żeby zobaczyć, jak się gra w tą grę. Chomikiem. Jestem chomikiem. No i tutaj się losuje jakieś... jakąś grę. Ja dopiero dzisiaj to zainstalowałam, więc nie wnikajcie, jak nie umiem jeszcze grać. Dobra. Spróbujmy. Już raz próbowałam, ale wiecie. Jestem tutaj po prostu chomikiem. No idźcie! Mm, widzicie, jestem pierwsza, bo jestem najlepsza w tę grę. Ui. Nie wiem, czy to jest dziura? Jezu, ja myślałam, że to jest dziura, serio. Chyba jestem pierwsza. No, jestem pierwsza, widzicie? Jestem najlepsza. Ui. Patrzcie, widzicie, jestem pierwsza, jestem najlepsza. No i wygrałam, wiecie. Idziemy na kolejną rundę. W to jeszcze nie grałam. Aha, musisz tylko omijać przeszkody. A, jak zwykle reklamy. Ja sobie włączę internet. Nara. Nie chcę żadnych reklam. Serio. Dobra, gramy. Mam nadzieję, że ta gra jest bez neta. O nie! O nie! Haha. Widzicie, jestem najlepsza w tą grę, wiecie. Podejdź, podejdź. No i kto wygrał? Kto wygrał? To nie no, nie no, przepraszam. Dobra, widzicie? Dobra, idziemy na kolejną jakąś rundę. No znowu? A nie, to jest jakaś... Złap koronę i trzymaj ją do końca rundy. O nie! Mam koronę. Nie! Proszę nie! Proszę nie! Proszę nie! O nie! Kurde, co tu się odwala? Nie, mamy trzydzieści osiem sekund. Trzeba na sam koniec, jak wiecie, idealnie trafić w koronę. Szybko! Szybko! Uciekaj! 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 Uciekaj, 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 uciekaj. O nie, o nie, o nie. Szybko. Szybko. Szybko, szybko, szybko. Szybko, szybko, zabieraj! Zabieraj!
Nie! Szybko! O nie, to są emocje, adrenalina. Ludzie... Szybko, szybko, szybko. Kurde, dziesięć... Nie! Wywaliamy poza mapę, co się odwaliło? No i przegrana, jestem przegraną. Jezus Maria. Ale szczęście, ale szczęście. Ej, serio. Serio, ja dam radę. Jezus Maria, ale szczęście. Na sam koniec zabrałam typowi. Dobra, ja nie wierzę w to. Idziemy teraz na kolejną rundę. Skacz, aby żyć. Zostań ostatnią żywą osobą. To co tu się robi? A to się jest finał, czyli muszę tutaj jak najbardziej dać radę. No dobra. Spróbujmy. Wy... Ja tu mądra jestem, patrzcie.
Patrz.
Bo ja z dwoma zostałam. Bo ja mądra jestem. Ja jestem najlepsza. A nie! No i oni wszyscy mnie przegrali. Dobra. Uwaga, o! Dobra, idziemy sobie normalnie. Dobra. No i kto to wygrał? X D. Jej, wygrałam! No jakie nagrody? A jakiś hajs dostałam? Nie, nie chcę. To ja mogę sobie teraz coś może kupić. Na stówę mogę coś kupić i nie dziękuję. Yy, dobra, idziemy kupywać. Farmer, żelek, cukierek. Mm. No brakuje mi trochę. Czekajcie, coś tańszego znajdę. Tylko takie coś można? O Jezus. No, jakieś za drogie to wszystko jest. Serio, czemu to jest takie drogie? Oferty. Czemu tak mało jest tych brzoskwinia? Mmm, brzoskwinia. No, szukamy czegoś innego, żelek. No też jakiś drogi, no co? piętnaście. Ty co? Czy to jest chore? To jest chore, no w sumie. W posiadaniu. O Jezu, mogę być rudym? Zablokowany. Ale ja chcę być rudym chomikiem, a twarz? Mogę? A nie, myślałam, że mogę mieć wszystkie. Ale chyba wolę tą. No okej. I w sumie cute jest, uroczy. Myślę, że jeszcze te cztery rundy jakoś dam radę, albo jeszcze jakieś parę rund zrobimy. No i możemy zakończyć ten odcinek, ale jeszcze nie, kochani. Dopiero zaczęłam się.
Jestem najlepszy w życiu.
Dobra. Widzicie, pierwsza jestem, nie no. Mm, no. Ej, no pierwsza będę. Tylko dam radę. Nie! Szybko! Szybko! Jej! Udało się, udało się, udało się. Okej. Widzicie? Wszyscy odpadli, a ja nie, a ja nie. X D, sorry, przepraszam was. A w sumie nawet fajna jest ta gra. Jesteś chomikiem, który, nie wiem, chodzi po wszystkich. Skacz, aby żyć. Zostań ostatnią żywą osobą. Dobra, spróbujemy. Jeszcze dopóki kiedy to zainstalowałam, jeszcze nigdy nie wygrałam, nie byłam w finale, bo zawsze przegrywałam na właśnie tym. Bo chyba to już tą grę gram trzeci raz, od kiedy zainstalowałam. Idźcie ode mnie, chomiki. O nie, czternaście zakwalifikowano, nie wiem. Ojeju, jestem jedyna tutaj, ale może uda się. O Jezu, udało się, ale fart, ale fart. Przepraszam za moje papugi. Muszą, muszą się drzeć. Dobra, idziemy dalej. Chomiki. Będziemy... Ja myślę, że możemy, że tak, że inne gry też mogą być na moim kanale, nie tylko B S P i M S P. Bo już nie mam po prostu pomysłów na odcinek. Oh my god! Piłka, jestem czerwonym chomikiem, zobaczcie. O, ja nie wiem, co to robię. Dawajcie! Mam nadzieję, że do dobrego jakby tego gola, nie wiem, szczelę. Nie, no co wy robicie? No, o! No nie! Tylko nie, tylko nie to, tylko nie to! Uwaga, Ola po... Wam tata wam pokażę. Nie. No nie strzelili mi gola. Mam dwadzieścia osiem sekund. Tak, szybko. Chomiki dawać! Chomiki! Nie! Sami sobie strzelili, widzicie. Dobra, gramy. Nie! Dobra, i teraz już po nas raczej. Nie! Kurde. Udało się. Widzicie, jak jestem dobry, jakim jestem dobrym piłkarzem. Jej! Nie! No nie, nie tam! Nie, nie, co ja zrobiłem? Tam te wszystkie piłki na moją drugą stronę rzucić. Nie. Help me, help me. Jestem chomikiem. Nie! No i słabo.
Nie wiem. O, ej, coś tam użyłam, więc mogę jeszcze raz spróbować. Być. Znowu piłka. O nie, teraz trzeba się postarać. Czerwoni górą. Ja tu będę sobie tam stać, żeby najwyżej, wiecie. Będę bardziej tak po tej stronie, bo ja wiem, że oni tutaj za chwilę tą piłkę dadzą. Widzicie, już niebiescy się czają. Czają, nie wiem. No chodźcie tu. O, dwie od razu wlecą. Widzicie, czerwoni nigdy się nie poddają. Uwaga, dobra. O nie! Dawajcie. Czekajcie. Okej, idziemy. A, nie! No nie, chomiki! Chomiki! Trzeba im pokazać! Sekunda, nie, ale to by... Ej, ale to by się udało, to by się udało. Ja już wam mówię, ja jestem najlep- najlepszym piłka- piłkarzem. To by się udało, ja to wam mówię. Okej, uwaga. Zaczynamy. Ja tutaj dam radę, to jest ostatnia runda. Ja tutaj dam radę. Widzicie, co najlepsza. Okej. No dawaj, pokaż, co potraficie. Nie, nie, nie. Widzicie? O nie, co to jest? Widzicie, jaki ja jestem niezły chomik. Chomikeł? Chomik. Ui! Dobra, trochę tutaj. O nie, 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 nie! O Jezus! O kurde, o kurde, to jest jakaś taka trudniejsza wersja. Oni spadli, widzicie? Jak, no jak zwykle, wiecie. Wygrałam. Niesamowicie. Więc dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej tej serii z chomikami, to piszcie w komentarzach. Pa!